Łukowscy radni spotkali się dwudziestego ósmego sierpnia na sesji Rady Miasta zwołanej w trybie przyspieszonym. Podczas obrad podjęli uchwałę o zmianie stawki opłaty za pobyt dzieci w miejskim żłobku. Jednogłośnie zdecydowali, że opłata ta wzrośnie z siedmiuset do tysiąca pięciuset złotych, ale tej podwyżki rodzice mają nie odczuć.
Dzięki przychylności rządu, obecnego rządu, został wprowadzony nowy program socjalny pod nazwą Aktywnie w żłobku. Dzięki temu programowi socjalnemu do budżetu miasta trafi kwota tysiąc pięćset złotych miesięcznie na każde dziecko znajdujące się w naszej miejskiej jednostce, w naszym miejskim żłobku. Czyli ta uchwała, którą zaproponowałem, projekt tej uchwały wywołuje dwa skutki. Z jednej strony skutek finansowy, bo jest to pewien zastrzyk pieniędzy, a w zasadzie zmniejszenie obciążeń dla miasta z tytułu prowadzenia tej miejskiej jednostki, a z drugiej strony wywołuje również skutek taki społeczny, czyli od października rodzice, którzy mają swoje dzieci w naszych, w naszej miejskiej jednostce, nie będą z tego tytułu ponosić kosztu z tytułu uczęszczania dziecka do tej jednostki.
Czy rodzice nie będą ponosić żadnych kosztów?
Rodzice będą ponosić koszt związany z wyżywieniem dziecka w jednostce, tak jak do tej pory. Mówimy tutaj o opłacie stałej. Ta opłata stała dla rodzica będzie wynosiła dokładnie zero.
Od kiedy wejdę, wejdą w życie te zmiany przyjęte na sesji? Od kiedy rodzice nie będą musieli uiszczać tej opłaty za pobyt dziecka w przedszkolu? No i co muszą zrobić?
Według rządowych założeń ten program osłonowy, socjalny program, który ma wspierać również samorządy, wchodzi od pierwszego października. Aktywność rodziców będzie musiała jednak polegać na tym, żeby taki wniosek złożyć do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Wnioski do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych będą przyjmowane od pierwszego października. Od tego też czasu będzie obowiązywać wyższa opłata. Dzięki temu wydatki z budżetu miasta na prowadzenie żłobka zmniejszą się o blisko połowę. Dziś wynoszą około miliona złotych. Po wprowadzeniu zmian będzie to pięćset trzydzieści tysięcy złotych. Roczny koszt funkcjonowania miejskiego żłobka to milion czterysta tysięcy złotych.